Hej, słuchajcie, trudno w to uwierzyć, ale już jutro zaczynają się oficjalnie wakacje. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim tym, którzy to na własnej skórze odczują, czyli przede wszystkim uczniom, którzy nie będą musieli chodzić do szkoły i studentom. Ale myślę, że wszyscy latem mamy znacznie więcej czasu i jest to również czas, który można poświęcić na oglądanie seriali, żeby tradycji stało się zadość na naszym kanale. Jak co roku przygotowaliśmy dla Was zestawienie seriali do nadrobienia w te wakacje i tradycyjnie podzieliliśmy to zestawienie na dwa odcinki. W pierwszym opowiem Wam o serialach, które są nowe, które wystartowały dosłownie kilka miesięcy temu, mają nie więcej niż jeden sezon, po kilka, kilkanaście maksymalnie odcinków. Natomiast w drugim opowiem Wam o serialach, które mają więcej niż dwa sezony, ale jakimś cudem mało o nich wspominaliśmy. To nie są seriale, które bardzo często pojawiały się na naszym kanale. Ja je na przykład oglądałam, ale jakimś zbiegiem okoliczności po prostu nie znaleźliśmy momentu, żeby zrobić o nich osobne odcinki, poświęcić im więcej czasu i właśnie to jest najlepszy moment na to, żeby po pierwsze Wam je polecić, a po drugie, żebyście po nie sięgnęli. Killing Eve. Gdyby to było top dziesięć seriali do nadrobienia w te wakacje, to Killing Eve byłoby chyba moim numerem jeden, ale nie mamy żadnej gradacji. Natomiast mimo wszystko jakoś tak poczułam, że warto jest zacząć od tego serialu, dlatego że jest absolutnie świetny. Rok temu B B C America skasowało opłakiwaną przez wszystkich holistyczną agencję detektywistyczną Dirka Gently'ego. Zamiast niej zdecydowano się produkować niepozorną komedię kryminalną od Phoebe Waller-Bridge, twórczyni i odtwórczyni głównej roli w serialu Fleabag. Serial nosi tytuł Killing Eve i tak jak mówiłam, jest po prostu fantastyczny, lekki, przewrotny, bardzo inteligentnie napisany i ze świetnymi postaciami. Killing Eve to ośmioodcinkowa historia szpiegowska o tajemniczej zabójczyni na zlecenie i agentce, która zaczyna ją tropić. Całość możecie obejrzeć na H B O Go. Patrick Melrose. Jeżeli mimo tego, że jest lato i ogólnie taka troszkę luźniejsza atmosfera, szukacie czegoś mocniejszego do obejrzenia, to koniecznie sięgnijcie po ten tytuł. Patrick Melrose to pięcioodcinkowy miniserial, zamknięta całość, adaptacja powieści autorstwa Edwarda Saint Aubyna z Benedictem Cumberbatchem w roli głównej. Jest to rozgrywająca się na przestrzeni kilku dziesięcioleci historia o pochodzącym z klasy wyższej Brytyjczyku, odreagowującym dziecięcą traumę za pomocą alkoholu i narkotyków. Fabuła serialu nie jest linearna i prowadzi nas na wyrywki przez istotne momenty w życiu Patryka, z jednej strony stawiając go w roli ofiary, z drugiej ukazując, jak przemoc przechodzi z pokolenia na pokolenie. Realizacyjnie, aktorsko i scenariuszowo ten serial to dzieło sztuki, które polecam każdemu, kto lubi tragikomiczne klimaty i bardzo czarny humor.
The Terror. Tak się jakoś dziwnie składa, że trzy pierwsze seriale, które się znalazły na naszej liście, mają motywy brytyjskie, bo i Killing Eve, i Patrick Melrose, no i Terror. Polecam szczególnie w duże upały. Safe. Idąc za ciosem brytyjskich klimatów, mam dla Was serial kryminalny, który nie tylko rozgrywa się w Wielkiej Brytanii, ale nawet zmusił Michaela C. Halla, czyli wiecie, Dextera, do tego, żeby mówić z brytyjskim akcentem. Jest to zresztą pierwsza od czasu zakończenia Dextera tak duża serialowa rola tego aktora. Safe to ośmioodcinkowa adaptacja powieści Harlana Cobena, autora poczytnych kryminałów. Niedawno na podstawie innej jego powieści powstał dziesięcioodcinkowy miniserial pod tytułem The Five i jeśli widzieliście go i Wam się spodobał, to Safe jest jego godnym następcą. Głównym bohaterem jest wdowiec i ojciec dwóch nastoletnich córek, który próbuje odnaleźć się po śmierci żony. Jego pozornie uporządkowane życie staje na głowie w chwili, kiedy znika jedna z jego córek. Mimo że akcja serialu rozgrywa się w Wielkiej Brytanii, serial jest zrealizowany w takim amerykańskim stylu, nie za ciężki, ale trzymający w napięciu. Barry. Przygotowując listę naszych wakacyjnych polecajek, chcieliśmy, żeby to były seriale takie lekkie, łatwe i przyjemne, idealne na lato. Efekt: dwa kryminały, yy, klaustrofobiczny horror rozgrywający się w krainie wiecznych lodów oraz introwertyczna historia straumatyzowanego alkoholika. Dla równowagi dorzucam więc ośmioodcinkową komedię o zdołowanym zabójcy na zlecenie, który przyjeżdża do Los Angeles, by zlikwidować kolejny cel, ale przypadkiem trafia na zajęcia aktorskie i postanawia się przebranżowić. Dzięki lekcjom gry aktorskiej spotyka grupę akceptujących go ludzi i odnajduje dawno zagubiony sens życia. Twórcą serialu i odtwórcą głównej roli jest komik Bill Hader. Jako Barry jest fenomenalny, balansując między różnymi stanami emocjonalnymi i imitując z gracją złe aktorstwo. Jeżeli lubicie dramedy, Barry jest dla Was. Dietland. Ten serial jest o tyle ewenementem na naszej liście, że wciąż jest emitowany, że nie został pokazany już w całości. W chwili, kiedy to mówię, czyli dwudziestego pierwszego czerwca, pokazano dopiero cztery odcinki z dziesięciu. Star Trek Discovery. Na koniec naszej listy odmiana, czyli coś dla fanów science fiction, czyli konkretnie piętnastoodcinkowy pierwszy sezon nowego Star Treka Discovery. Tyle, jeżeli chodzi o nasze polecajki nowości. To są naprawdę seriale, po które możecie z czystym sumieniem sięgnąć, nie rozczarujecie się. Natomiast jeżeli macie swoje typy, jeżeli są jakieś seriale, które chętnie byście polecili i dopisali do naszej listy, to koniecznie piszcie w komentarzach, a także czekajcie na drugą część, gdzie będziemy polecali, jak już mówiłam w wstępie, seriale, które mają dwa sezony i więcej, ale postaram się zrobić tak, żeby to nie były, wiecie, takie epopeje, które mają tam, nie wiem, dziesięć dwanaście sezonów, bo kto normalny jest w stanie to obejrzeć w wakacje? No chyba że się bardzo nudzicie w wakacje I bardzo pada. Tyle od nas. Życzę Wam oczywiście udanych wakacji. Życzę Wam też, żebyście nie spędzili ich siedząc i oglądając wyłącznie seriale, dlatego że na dworze jest bardzo fajnie. A poza tym to wiecie, co robić. Koniecznie lajkujcie to wideo, koniecznie subujcie nasz kanał, wpadajcie na nasze media społecznościowe, czyli na Instagrama, na Twittera, na Facebooka, w ogóle gdzie się da. I śledźcie nas na bieżąco. Do następnego.